Witajcie moi drodzy w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki, a właściwie książek. Ja mam tu akurat trzy, ale Wam zrecenzuję dwie książki. Dlaczego pokazuję Wam trzy? Chciałam pokazać tylko, jak wygląda cała seria. Czyli najpierw Otwórz oczy, później mamy W jego oczach i Oczy wilka. Słuchajcie, na samym... Jezu, nie. Widzicie, że znowu pomyliłam? Patrzę teraz na tą moją kartkę. Najpierw oczy, słuchajcie, wilka, później W jego oczach i na końcu Otwórz oczy. Dobra, czyli tą pierwszą odstawiamy, bo pierwszą już gdzieś tam recenzję macie. Zobaczę, może Wam gdzieś tam podlinkuję, a jak nie, to po prostu znajdziecie sobie po tytułach, na pewno będzie. I teraz tak, jeżeli chodzi o recenzję tych dwóch książek, oczywiście autor Alicja Sinicka. Powiem tak. Druga książka, czyli ja sobie tak zerkam cały czas, żeby wiecie, nie pomylić znowu kolejności. Druga książka, czyli druga część W jego oczach, słuchajcie. Książka przeczytana w 2 dni. Jeżeli miałabym ją oceniać, 5 na 5 gwiazdek daję. To na pewno. Tutaj, słuchajcie, jeżeli chodzi o tę książkę, na pewno jest o wiele lepsza, niż ta pierwsza, czyli Oczy wilka. Tamta była przeczytana co prawda w 3 dni. Ta mnie pochłonęła tylko dlatego, że pewnie przeczytana by była w jeden dzień, no ale akurat tak się złożyło, że ją czytałam piątek, sobotę. Jeżeli bym ją zaczęła w sobotę, to pewnie byłaby też cała przeczytana, a ja ją tak troszeczkę na raty czytałam. Na pewno rozwija się wątek, który pojawia się w pierwszej części, jednak nie do końca jeszcze wiemy, o co w tej książce, o co w całej tej serii chodzi tak naprawdę. Bynajmniej ja do końca coś tam poznałam, czegoś się dowiedziałam, ale nie do końca tego, czego chciałam. Jeżeli chodzi o tę książkę, słuchajcie, ja sobie tylko pozwolę zacytować jedno zdanie, które było w tej książce, jeżeli dobrze pamiętam, i za dużo nie będę się rozgadywała. Po tym, co się stało, jednego jestem pewna. Nie warto marnować czasu na nienawiść. To droga donikąd. Nie ma na jej końcu złotych drzwi do lepszego życia. I taka jest też, słuchajcie, prawda. Nie chcę za dużo się na temat tej części akurat rozgadywać. Powiem tylko tyle, że tak jak i pierwsza, tak i druga dalej jest, słuchajcie, tajemnicza. Cały czas i to nie ulega wątpliwości. Fajnie, bo książki dosyć przyjemnie się czyta, one są bardzo elastyczne. Boże, ale ktoś hamował, słuchajcie, gwałtownie. Jeżeli chodzi o rozdziały, rozdziały też są dosyć krótkie, co dla mnie ma to znaczenie, bo nie nudzę się za szybko, tak jak w tej książce poprzedniej, Księżniczka z lodu. Tam, tak jak Wam pokazywałam, było wytłuszczonym drukiem kolejna nowa myśl, jak gdyby. Tutaj te rozdziały akurat bardzo, ojejciu, bardzo fajnie są wpisane w tę książkę, że tak powiem, i naprawdę bardzo przyjemnie się czyta. Ostatnia część, czyli Otwórz oczy, słuchajcie, tak jak mówię, trzecia część, przeczytana w jeden dzień, właściwie w 4 godziny książka została przeczytana i powiem Wam, że ta jest najlepsza. Tak jak drugą oceniłam 5 na 5, tak trzecią też. Gdybym mogła dać więcej, dałabym na pewno więcej. Fakt faktem, dopiero w trzeciej części tak naprawdę zostaje wyjawiona rodzinna tajemnica Artura. Związek, który w ogóle jest pokazany w tej książce, w całej tej serii, są to dziwne relacje kobiety z mężczyzną. Mężczyzna przed kobietą cały czas coś udaje. Ma pewną rodzinną tajemnicę, którą wyjawia dopiero po ślubie, czyli niestety dopiero w trzeciej części jest ślub, jest w drugiej części, ale cała ta tajemnica zostaje wyjawiona w trzeciej części, czyli Otwórz oczy. Powiem Wam, że momentami jest przewidywalna, a momentami nie. Momentami człowiek, miałam wrażenie, że coś rozwikłałam, jakąś zagadkę, a w dwa rozdziały na przykład dalej okazuje się, że jestem w błędzie totalnym i idę nie tym tropem. Także na pewno, słuchajcie, trzecia część wymiata. Nie do końca jest ona dla mnie zakończona, bym tak powiedziała.
Ale kończy się, też nie chcę za bardzo powiedzieć czym, bo nie chciałabym też wychodzić, wiecie, naprzeciw i Wam mówić za dużo, ale dla mnie troszeczkę niedokończona. Nie wiem, czy jest kolejna seria, muszę się rozejrzeć, chociaż z tego, co widziałam tutaj na okładce, to nie ma, więc wydaje mi się, że nie ma. Brakuje mi tego zakończenia, ono jest, ale niepełne. Także takie trochę, wiecie, mieszane uczucia mam, ale jeżeli miałabym wybierać, zdecydowanie druga i trzecia część po prostu są świetne, w tym, że trzecia po prostu wymiata. Fakt faktem, tą pierwszą oceniłam w skali od 1 do 10 na 9, z tego co pamiętam, nawet zajrzałam sobie chwilę wcześniej do mojego kalendarza, czyli to tak jakbym dała również 4 na 5 gwiazdek. Ale mówię, w pierwszej nie działo się właściwie nic, znaczy działo się i nie działo, to tak wiecie, tak troszeczkę coś się ciągnęło, ale nie do końca było to na tyle interesujące, że wiecie, że dalej chciało się i tak dalej czytać. W każdym bądź razie druga i trzecia po prostu naprawdę świetna i gorąco Wam polecam. I też, moi drodzy, ja za chwileczkę zabieram się. Oczywiście, jeżeli macie ochotę, możecie wejść sobie na stronę Taniej Książki, pod filmikiem będzie link afiliacyjny, na który można kliknąć, zostaniecie bezpośrednio przekierowani na stronę Taniej Książki, można tam złożyć zamówienie. 6% z Waszego zamówienia trafia na moje konto, oczywiście nie jest to obowiązkowe, możecie sobie wejść z normalnej strony i zamówić. Nie jest to jakimś, wiecie, że ja każę czy coś, jeżeli ktoś ma życzenie, to tak złoży, jeżeli nie, to nie. I co teraz jeszcze? Aha, ja zmykam, słuchajcie, bo już mam wstawiony ryż, mam wstawionego fileta, zalane rodzynki, za chwileczkę pokroję sobie ananasa, będę robiła sałatkę z kurczakiem gotowanym, ryżem, ananasem, rodzynkami, kukurydzą, wszystko będzie to połączone z majonezem. Ja chyba gdzieś ten filmik też Wam pokazywałam, znaczy w filmiku pokazywałam, także też to nie jest jakoś tam wielce skomplikowane. I co jeszcze? W międzyczasie zobaczycie, znaczy w międzyczasie, za chwilę też pokażę Wam taki mały przegląd półek w Pepco, to co dzisiaj udało mi się nagrać, bo było bardzo dużo ludzi i nie bardzo mogłam z tą kamerą, wiecie, tam między tymi półkami chodzić. Zresztą panie obserwowały mnie, jakbym, nie wiem, miała co najwyżej za chwilę coś po prostu wynosić. Takie miałam wrażenie, że po prostu czuję ich wzrok, wiecie, na sobie. I co jeszcze? I co jeszcze? I chyba to będzie tyle, słuchajcie. Także cóż, ja teraz już Wam gorąco dziękuję za oglądanie i zapraszam jeszcze na krótki przegląd półek z Pepco, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Pozdrawiam, pa pa.